Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Syn Marnotrawny. Moi drodzy, niektórych może dziwić niewielki odstęp pomiędzy ostatnim odcinkiem z serii S M a tym, ale już się tłumaczę, ostatnio sobie troszkę przeorganizowałem, e, kolejność powtórek i kolejność poszczególnych serii. Zapisałem sobie, bo zauważyłem, że jak na przykład wrzucę coś, em, inaczej poza planem, bo jakaś jest powiedzmy wyjątkowa sytuacja, to potem praktycznie mi się rozjeżdża cały dotychczasowy, e, grafik i harmonogram. Dlatego teraz postanowiłem sobie po prostu ustalić konkretnie, e, co w jakiej kolejności i wyszło tak, że po Paskudy podglądają będzie, e, S M i powtórka, którą chcieliście, czyli Skoda T pięćdziesiąt. Skoda wygrała w cuglach, trzy, ponad trzysta głosów na Skodę z naprawdę niewielką liczbą głosów na, e, inne czołgi. E, więc teraz tylko przypomnę, że mamy ankietę również w tym momencie M sto trzy, e, do tego jeszcze E pięć i T trzydzieści dwa. Tak jak mówiłem również w poprzedniej ankiecie, jeśli chcecie, a chcecie, to kolejna bitwa, e, z cyklu Syn Marnotrawny poza kolejnością, gdzieś około godziny piętnastej będzie, myślę, pod koniec tygodnia, może piątek, sobota, jakoś tak wrzucę około właśnie, e, takiego powiedzmy późniejszego popołudnia. Dobra, bitwa na Skodzie, y, czołg, na którym miałem naprawdę bardzo dużo bitew, zdaje się ponad czterysta chyba. Ym, I czołg, który również podobnie jak C G C zaczynał być takim moim, ym, może nie ciężarem, ale no zaczynał mi ciążyć fakt, że mam na nim dużo bitew, a nie potrafię zrobić M-ki. E, I też nawet kilka osób określało to jako, y, wyznacznik moich umiejętności albo ich braku, że jak można być niby dobrym graczem, podobno niebieskim, y, a nie mieć M-ki na Skodzie po czterystu bitwach. No, nie przejmowałem się tym specjalnie, ale z drugiej strony chciałem mieć tę M-kę, no i w tej bitwie się to udało. E, bitwa na mapie Erlenberg, losowanie przyjemne, ponieważ są dwie dziewiątki, więc bardzo, e, bardzo miłe, taki w sumie, e, no zobaczcie, dwie tylko dziewiątki u mnie, dwie dziewiątki u nas, także no sytuacja dla mnie fantastyczna. Łar-, bardzo ładnie wykorzystane, y, dwa pierwsze magazynki, y, w obu przypadkach pełny, y, pełny damage, mamy, y, fałkę porobioną, y, osiemset czterdzieści punktów uszkodzeń i przy okazji T czterdzieści cztery dziewięćset trzydzieści dwa. Przypominam, że alfa tego czołgu to trzysta dwadzieścia, więc w teorii mamy dziewięćset sześćdziesiąt punktów uszkodzeń na magazynek. Pierwszy strzał w Jagdtigera, e, gościu się poskładał, coś mnie trafia tutaj i z trzeci chyba blindem. Nie przebijam się teraz w końcu, e, się świecę. Przeładowanie, no ja przyznam uczciwie, mam, e, ograniczam może, e, swoje takie zapędy, ale jednak czuję, że bardzo często tak mam, że po prostu, e, z-, tak jak w F P S-ach, czyli jeden, dwa strzały i reload. Nie staram się maksymalizować korzyści płynących z magazynka, czyli na przykład, żeby oddać dwie pestki, potem jeszcze jedną tak na pewno gdzieś tam wbić. Ale tutaj wchodzi mi pierwszym strzałem, dobijam gościa. Tutaj jeszcze, y, ten T T B wyjeżdża, nie trafiam go niestety. Próbuję go tam jeszcze pocelować. Wchodzi mi już tym razem. O! Udało się, także trzy fragi, dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć punktów uszkodzeń. Jest artyleria, ale artyleria, e, graczem jest piętnaście tysięcy bitew, trzysta sześćdziesiąt osiem W N A, więc raczej sobie nie zdaję sprawy z tego, co się dzieje. Tryb jest, jest <clears throat> przepraszam, szturmu. Przez kilka tygodni były u mnie szturmy aktywne, ostatnio je wyłączyłem, ale akurat w tej bitwie się przydało to, że właśnie musieliśmy przeciwników atakować, a oni całkiem sporą liczbą tutaj do nas po prostu przyjechali i starali się nasz atak powstrzymać. I z trzeci na dole, ja niestety nie mogę opuścić działa, a nie chcę ryzykować dalej podjazdu, ponieważ to się zaświecę i dostanę na pewno całą serię buł, o tak jak teraz od tego Iska. Zobaczcie, za-, tylko się na chwilkę zaświeciłem i od razu bułan poleciał. Niestety, no... Yy, urokiem szturmów jest to, że mimo że czołgów nie jest mniej, to jednak jest mniej czasu, żeby te czołgi albo poskładać, albo zdobyć bazę. Em, zauważyłem też, mimo że zdaję sobie sprawę z tego, że gram po złej stronie, bo flaga jest po drugiej stronie, to zauważyłem też taką tendencję, że drugi strzał i trzeci strzał. Zauważyłem taką tendencję, że w tym trybie, na tej mapie zdecydowana większość randomów jest taka, odbicie od Isa trzeciego, pozdrawiam, udało się. E, większość randomów jest taka, że praktycznie cały team wali przez most na lewą stronę, tylko po to, żeby potem znowu być zmuszony ten most zdobywać. Ja na początku walczyłem z tym, jeździłem jak ten pajac na prawą stronę, powiedzmy tam z jednym, dwoma czołgami i albo ginąłem, no albo liczyłem na to, że nasi w końcu, w końcu gdzieś tam przyjadą i uda się przepchnąć im drugą stronę po to, żebyśmy mogli my również pchnąć. Więc, y, postanowiłem, że po prostu nie ma co się kopać z koniem, nie ma co walczyć z tym, e, z przy-, takim nawykiem ludzi z randoma normalnego bez szturmu, że zawsze na Relmergu się wali na zachód. Postanowiłem również po prostu pojechać tak jak wszyscy inni i tam sobie robić damage. Teraz widząc, że tutaj te trzy isy trzecie nam troszkę zablokowały możliwość podjazdu, postanawiam może ewentualnie zaświecić coś, co tutaj by podjeżdżało na tę stronę. I też widzę, że ta, ta, ta nasza niestety tech, taktyka zaczyna troszkę się nie sprawdzać, ponieważ jest cztery do siedmiu, przeciwnicy mają dużą przewagę czołgów, dużą przewagę H P oraz, y, przewagę czasu, ponieważ nam zostało tylko pięć minut i bardzo dużo do zrobienia. Tutaj spotuję ten, tego Isa szóstego, także udaje się również, y, trochę po asyście ten damage, y, wbijać. To też będzie pozytywnie, e, wpłynie na, y, na exp w tej bitwie. Jest wyci-, wypatrzony T, T pięć cztery mod jeden, pierwszy strzał odbicie, drugi strzał wchodzi, dostaje bułana o T trzydzieści cztery, próbuje jeszcze magazynek wcisnąć, tak jest.
E, udało się dwa na, dwa na trzy strzały. Mod jeden kończy Z D C K, jest cztery do ośmiu, zobaczcie, i tam stoi I S sześć T trzydzieści cztery, więc teraz się próbuję ukryć. E, teraz tak, I S szósty, I S trzeci skończył Ferdynanda, I S szósty skończył G W Panterę, ale na szczęście Sk-, Skorpion G kończy I S trzeciego. Teraz jest ten I S szósty, wcho-, pierwszy strzał niestety do dupy, drugi strzał lepiej w gąskę i trzeci strzał znowu. Niestety bardzo, bardzo szkoda, ponieważ, y, mogłem spokojnie tego Isa szóstego skończyć, gdyby ten pierwszy strzał wszedł lepiej, już by gościa nie było, mia-, miałem cztery fragi, a tak wciąż musimy się bujać pięć do dziesięciu, cztery minuty do końca bitwy i niestety, ale musimy naprawdę się bardzo, bardzo sprężać. cztery do, pięć do jedenastu, zobaczcie, cztery czołgi na czołgów dzie-, dziewięć, dobrze liczę, dziewięć. Tutaj jest wyczekany typ sześćdziesiąt pierwszy. To w ogóle by, też była bitwa na streamie. E, jest, wyczekałem gościa bardzo ładnie, wchodzi pierwszy strzał z gąską, drugi strzał udaje się go dokończyć, także mamy już cztery fragi i cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt jeden punktów uszkodzeń. Widząc, że lewa strona jednak jakoś tam delikatnie przeszła, ponieważ I S trzeci nasz skończył I S trzeciego i został tylko jeden I S trzeci po tamtej stronie, postanawiam pusznąć tę stronę, żeby może jednak jakoś, no, tak poprowadzić to natarcie. H P ków mam mało, ale żeby chociaż zmotywować, żeby gdzieś ten damage jeszcze powciskać. Czuję, że bitwa będzie przegrana. Tutaj jeszcze może Iska szóstego jakoś tam wykampie. Świeci się go pierwszy strzał bardzo ładnie, a się zdziwiłem, szczerze mówiąc, że to mi weszło przez gąsienicę, e, z damage'em. Przy okazji gościa skończyło. T siedem jeden kończy Isa trzeciego też bardzo ładnie. Ja wyjeżdżam teraz na plecy i, e, temu T trzydzieści dwa. Także gość próbuje się ukrywać. Nie patrzy na mnie. Pierwszy strzał wchodzi, drugi strzał również wchodzi. Szósty frag, pięć tysięcy pięćset osiem punktów uszkodzeń, yy, sześć na końcu punktów uszkodzeń i nagle z tej naprawdę sytuacji, yy, no przyznać uczciwie chyba, no pięć do jedenastu to nie jest fenomenalna sytuacja, żeby bitwę zacząć wyciągać, szczególnie, że czasu jak na lekarstwo z każdą sekundą, e, naprawdę musimy się bardzo, bardzo zbierać, żeby cokolwiek jeszcze z tej bitwy wyciągnąć. Przewaga H P przeciwników duża, przewaga czołgów duża, mają, yy, mają jeszcze Tortoise'a, który obawiam się, że może mieć niestety, ale całe H P, tak, tak również pokazuje mod. F V czterdzieści dwa zero dwa pokazuje tysiąc ponad dwieście punktów uszkodzeń, także naprawdę no, do zbicia tych H P-ków mają jeszcze bardzo dużo. Ehm, wróg Common Hero utonął w Crusaderze S P, też ciekawostka, że mu się udało utonąć, ale to też nam pomoże. jedenaście do jedenastu, ja tutaj próbuję coś może wyświecić, ponieważ, e, urokiem, e, i Skody i T V P K jest fakt, że z racji magazynka nie mogą wozić dosyłacza, ale mogą właśnie wozić optykę, co oczywiście poprawia spota. E, nasi wjeżdżają już w okolice kapa, więc postanawiam to, co można teraz zrobić, to zamiast kapować bezsensownie i dać się ewentualnie dekapować, ponieważ ja jestem czołgiem bez pancerza, to na przykład można uprzedzić dojazd do kapa, więc jakby się udało, to ewentualnie mogę zagrać tak, że po prostu to, co będzie chciał podjechać, od której ze stron, e, będę mógł ewentualnie rozpykać. Jest mod, pierwszy strzał nietrafiony, drugi strzał nietrafiony, trzeci strzał Ding. I to jest właśnie to, co miałem mówić wcześniej, czyli uroki Skody. Mimo tego, że ma magazynek i ma naprawdę fajne możliwości, czyli mobilność, zasięg widzenia z optyką. Teraz tutaj zobaczcie, Amorak T siedem jeden amorakuje F V czterdzieści dwa zero dwa. To była chyba kluczowa sytuacja tej bitwy. Gościu lightem siódmego tieru zamarkował ósemkę naprawdę za potężną liczbę H P. Dokończę myśl o, o Skodzie. Czołgi mają swój urok, ale niestety działa są dość niecelne, jak to u czołgów powiedzmy radziecko i im e, podobnych. Więc no, potrafią właśnie tak zachować się jak w tej bitwie, czyli mamy gościa na widelcu, a nie trafiamy, nie trafiamy, a, a potem się rykoszetujemy. I teraz zobaczcie, jest I S trzeci na kapie, wymusza presję kapa, jest również na kapie T siedem jeden, więc widząc, co się dzieje, teraz również widząc moda, który będzie wracać do kapa, postanawiam, że tego moda muszę zatrzymać, ponieważ do bitwy, do końca bitwy nam zostaje trzydzieści raptem sekund. Mod będzie chyba przejeżdżać. E, czy się wyświeci? Tak jest, jest mod. Pierwszy strzał wchodzi, drugi strzał wchodzi. Ja już latam na hitach, ponieważ skończyła mi się amunicja e, normalna. I tutaj zobaczcie, odbijam T trzydzieści cztery, bitwa się kończy, jest T trzydzieści cztery na ogryzku, koniec bitwy, dwanaście sekund do końca i jeszcze robię ósmy frag, sześć tysięcy punktów uszkodzeń, Radley Walters i koniec, wygrana przez K. Przechodzimy do podsumowania. Gdzieś tam może, znaczy nie może, gdzieś na początku tego komentarza wspomniałem, że e, niestety, ale mam taki nawyk z F P S-ów, że dość często przeładowuję. Na szczęście w tej ostatniej sytuacji pamiętałem o tym, że bitwa się kończy, naprawdę jest jej bardzo blisko do zakończenia się i zachowałem jedną pestkę. Powiem szczerze, jestem zdumiony tym, że udało się tego T trzydzieści cztery trafić, ponieważ nie wiedziałem, gdzie on jest. Nie ukrywam też, że miałem jeszcze chrapkę na Tortoise'a, ale czasu by nie wystarczyło, ponieważ skończyła się bitwa na pięć sekund przed końcem czasu. Więc udało mi się skończyć tego moda, na hity przełączyłem się, zdaje się, po zabiciu T trzydzieści dwa, z tego co pamiętam ze streama, dlatego że widziałem, że mam po prostu dwa P C R-y i trzeba było użyć amunicji premium. Udało się skończyć tego moda bardzo ładnie, hity też pomogły w tym, że, że go przebijałem spokojnie, ponieważ wcześniej A P C R-ami się odbijałem od górnej płyty, z hitów już nie. I na koniec jeszcze ten, ten ding od T trzydzieści cztery, znacznik, który wprowadzono w dziewięć szesnaście, pokazał mi mniej więcej, w których rejonach jest T trzydzieści cztery. Wyjechałem, zaświeciłem go i rzutem na taśmę trafiłem. Wydaje mi się, że gdzieś tam w okolice między wieżą a kadłubem, także też fart, że to weszło, ale to dało mi oczywiście Radleya Waltersa. Pierwsza odznaka mistrzowska As Pancerne, tak jak mówię, po wielu, wielu setkach bitew w końcu się udało, więc tym większa była moja radość, a że wpadło to na streamie i była to też chyba pierwsza bitwa na streamie, z tego co pamiętam, to tym bardziej, tak mówię sobie, rozgrzewkowo zagram e, po prostu coś, żeby się rozjechać trochę. E, okazało się, że kilka osób, które już przyszły na początku, tę bitwę zobaczyły. Specjalista, czołgista, kamper, duży kaliber i Radley Walter. Zobaczcie, naprawdę liczba przeciwników uszkodzonych całkiem wydaje mi się pokaźna. E, tutaj T trzy, I S trzy dostał ode mnie trzy strzały, ale nie zginął. Czy była szansa na pula? Raczej nie. Gdyby czas pozwolił, gdyby tutaj było więcej czasu, to można by pokombinować, można by jeszcze Tortoise'a ewentualnie gdzieś tam próbować znaleźć. E, pewnie ten wynik byłby o wiele, o wiele ciekawszy. Tutaj udało się wygrać, troszkę niedosytu jest, ale i tak naprawdę bitwa moim zdaniem ciekawa. sześć tysięcy czternaście punktów uszkodzeń, osiem fragów dało mi łącznie tysiąc sześćset, przepraszam, tysiąc czterysta sześćdziesiąt bazowego expa, <clears throat> co w końcu dało mi masterkę. Z ciekawostek, tak jak mówiłem na początku, w bitwie tej po każdej ze stron były po dwa dziewiąte tiery. Ja zrobiłem sześć tysięcy, a nasze siedem pięć zrobiło nic. To też jakby pokazuje, że no, ta bitwa była wyjątkowa, bo dużo się trzeba było nastarać, żeby ją wygrać. Wszystko na styk, i damage, i czas, i, i sytuację. Wyciąg też był spory, także no fajnie, że udało się wygrać. Szkoda, że niestety część osób takich okazji nie wykorzystuje. U nich dziewiąty tier dwa i pół tysiąca, Crusader S P, o którym mówiłem, że gracz słaby, zobaczcie, dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć punktów uszkodzeń w dwunastu strzałach. Wydaje mi się, że on poświęcił uwagę tym, którzy byli na wschodniej flance, dzięki czemu my mogliśmy tam sobie spokojnie na zachodzie poradzić. To też oczywiście wpłynęło pozytywnie na, na wynik tej bitwy. Tortoise półtora tysiąca, ale on miał jeszcze dość dużo H P do rozdania i z nich, z ich dziewiątych tierów tutaj jeszcze było, a no właśnie Tortoise, tak, czyli typ i Tortoise, a u nas byłem ja i E siedem piątka, R H M dwa sześćset i zobaczcie ten T siedem jeden, który wysadził tego F V, dwadzieścia jeden oddanych strzałów, szesnaście trafień i osiem przebić. Jedno z tych przebić to była tak naprawdę połowa jego damage'u, dzięki czemu dostał aż tysiąc dwieście bazowego expa. trzydzieści jeden strzałów oddanych, dwadzieścia siedem trafień, dwadzieścia trzy przebicia, sześć tysięcy czternaście uszkodzeń, z dystansu trzysta plus wyszło dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć. sześć strzałów przyjętych, jedno, trzy braki penetracji, więc to też się przydało. Jeden strzał przyjęty ze splesza, gdzieś tam odłamkami. Potencjalne uszkodzenia trzysta dziewięćdziesiąt zablokowane przez pancerz, dziesięć wrogów uszkodzonych, ośmiu zniszczonych, asysty tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden, przejechane trzysta siedemdziesiąt pięć. Koszt bitwy, no tutaj tak, zarobiłem niby siedemdziesiąt osiem tysięcy, ale po odjęciu kosztów amunicji, a przede wszystkim na końcu złota, wyszedłem z, w bitwie na minus tysiąc pięćdziesiąt, exp z premką to dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt. Także moi drodzy, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jak się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę i komentarz, a tymczasem do następnego. Cześć!